Cześć, witajcie w drugim odcinku z gry Rhomb. Okazało się, że większość z Was raczej chce drugiej części. Tak sugerują komentarze i lajki pod tymi komentarzami. A więc oto druga część, trzydziesty pierwszy level. Ostatnio skończyliśmy na trzydziestym. No i zobaczymy, z czym to się je. Tutaj będzie na pewno zdecydowanie ciężej niż kiedykolwiek wcześniej. Ale możliwe, że się uda w ogóle całą gierkę ukończyć. Możliwe, że tych leveli tam jest czterdzieści, pięćdziesiąt czy ileś. Zobaczymy. I teraz tak. Pierwsze, co by się chciało właściwie zrobić, to kliknąć tutaj, ale jeżeli tutaj klikniemy, to od razu ten się też przeniesie, więc zablokuje tego, tak? Mam nadzieję, że widzicie, jak tak przytrzymuję na chwilę ten dany obiekt i widzicie, że on się tam powiększa, tak? To właśnie o, o tych jakby w czasie rzeczywistym mm, mówię, o tych konkretnych obiektach. Więc ten będzie zablokowany. Więc tak nie można zrobić. Ale tego teraz nie uaktywnię, bo muszę wpierw kliknąć tego, więc podejrzewam, że teraz będzie trzeba kliknąć jeszcze tego. I teraz tak. Tego nie mogę kliknąć, bo mi zablokuje drogę. Ten niczego nie zablokuje. Natomiast powoduje coś takiego, że tutaj jest zasilanie, ale to chyba nas nie bardzo interesuje, tutaj o tym mówię. Ponieważ tutaj jest co prawda zasilanie tam bardziej na lewo, natomiast to jest i tak przystanek. Więc ja bym to zrobił tak, w taki sposób. I teraz jest wyłączone zasilanie, tego nie można ruszyć, ale można ruszyć te dwa. I teraz jest zasilanie doprowadzone do... Hmm. No tutaj kusi, żeby je kliknąć, ale nie, bo tutaj na pewno będzie kolizja. No i chyba coś źle zrobiłem. O, to tak powinno być. Ok, jest zrobione. trzydziesty drugi. Tego na pewno nie uaktywnię, bo zablokuję ten. Tego nie mogę, bo nie mam zasilania. Chyba będę musiał skorzystać z przystanku, tylko teraz pytanie, czy z tego, czy z tego. Z tego nie, bo tego aktywuję, więc będzie od razu kolizja. Więc muszę wybrać ten. Yy, teraz... Yy, ja oczywiście tutaj, żeby nie było jakichś yy, <clears throat> domysłów czy coś, że tam za wolno, nie wiem, to ogrywam czy coś. Pamiętajcie, że to jest gameplay, tak? Więc ja też komentuję na bieżąco, bym mógł różne scenariusze tutaj mniej więcej wyklikać szybciej, oczywiście i pewnie większość z was również, ale jako że to jest gameplay, no to ja też na bieżąco to komentuję, więc ciężko by było tak na szybko tutaj wszystko wyklikiwać i jednocześnie jeszcze to dobrze komentować. Ja wolę sobie nawet czasami tak jak teraz na spokojnie poczekać, nawet przez chwilę w ogóle nie grać, ale dobrze poprowadzić po prostu y, komentarz, taką formę jakby przyjmuję do tych serii. Y, I teraz tak, z kolei znowu tego nie mogę y, aktywować, bo nadal blokuję tego. Ten będzie zablokowany przez ten. Tu nie mogę, bo potem ten musi dojść. To jest bardzo ciekawa w ogóle sytuacja. Bardzo ciekawa sytuacja. Aczkolwiek mogę chyba tego użyć. Tak, tego nie zauważyłem na początku. Tak, oczywiście. Myślę, że to był bardzo dobry... Myślę, że to był bardzo dobry ruch. I oczywiście tamten też był odblokowany, więc od razu można było go mm, kliknąć. I teraz tak, te dwa mogą się kliknąć, bo ten się zatrzyma, ten po lewej się zatrzyma na przystanku. Eee, teraz można teoretycznie tego kliknąć. Tego jeszcze nie, to by była pułapka, bo ten musi przejść. Ale z kolei jest teraz możliwość użycia przystanku. I teraz tu nie ma zasilania. Ale to nie jest istotne, że tu nie ma zasilania, bo i tak ten musi tutaj przejść, więc by był zablokowany. Więc powinniśmy raczej, mm, raczej tak to wyklikać. Albo coś źle zrobiłem. Okej. Zrobione. trzydziesty trzeci. O, i tutaj wygląda to bardzo, bardzo fajnie, bardzo ciekawie. Prawdopodobnie jak wezmę, kliknę ten, to niczego mi nie zablokuje na sam początek. I teraz tak póki co wszędzie jest zasilanie teraz włączone, tam gdzie być zasilanie powinno. A to jest w ogóle ciekawa sytuacja, czemu on jest tak ustawiony, a przystanek jest... Zobaczcie, ja to, znaczy ja to celowo zrobiłem. Zobaczcie, powinien teoretycznie być tak, od, tak odwrócony, nie? Ten, tutaj ten oznaczony tymi y, kółkami.
A nie jest, a i tak jakby do, do, dostaję do tego przystanku. No dobra, nieważne, bo to głównie chodzi o ustawienie do, względem slota jakby, a nie względem przystanku, więc nieważne, to tylko kwestia wizualna. Natomiast co tu można zrobić? Tego nie mogę aktywować, bo zablokuję tego. Z kolei te jak aktywuję, to ruszę też tego, więc zablokuję tego. Więc... Ale tego też nie mogę użyć, bo ten tutaj wejdzie w przystanek, ale jak ten będzie, to zablokuję tego. Więc teoretycznie muszę tego użyć. I teraz czy ten mi coś zablokuje? Tak, tak realnie, czy... Tak, zablokuje ten. Więc nie mogę tak zrobić. Ale teraz chyba mogę ten aktywować. Pytanie, czy on mi niczego nie zablokuje? Nie, raczej nie, raczej nie. I teraz mogę tak zamknąć. Chyba to będzie dobry ruch, ale nie jestem pewien. Czy tutaj coś będzie zablokowane? Ten wejdzie spokojnie. Ten też powinien móc wejść. I teraz kwestia jeszcze kolejności, jakby, bo chodzi też o dostarczenie zasilania, ale z tym chyba nie będzie problemu. No i tutaj o, i złożone. trzydziesty czwarty. Mamy powiązane tak drabinki, kółka i mm, stożki. Dobrze, czy kółka mogę? No nie, bo tutaj od razu będzie kolizja. Tu też będzie kolizja. E, tu jest niby przystanek, ale nie ma zasilania. Może tutaj coś trzeba też właśnie na refleks zrobić, nie? Tak jak tam w przypadku chyba dwudziestego czwartego poziomu było. Aczkolwiek chwileczkę. Chyba można nawet tak zrobić. Aha. I teraz tak. Nie wiem, czy to był dobry ruch, ale zaraz się przekonamy. I teraz te można już zamknąć po prawej. No to też liczy się kolejność teraz jeszcze właśnie, jeżeli chodzi o zamknięcie jakby tego obwodu, czy tam nadanie jakby zasilania, o może tak. Myślę, że ten przystanek chyba będzie ok.
I teraz... No i zrobione praktycznie. Okej, trzydziesty piąty. Tak jakoś, jak już się tak mniej więcej pozna tę, tę mechanikę całą tej gierki, to jak gdyby na-, chyba największą trudność sprawiają faktycznie te, te pierwsze levele, ale naprawdę muszę sobie zrobić łyczka wody. <clears throat> I myślę, że będzie mi się lepiej od razu, e, komentowało to wszystko. Dobrze, tutaj nie ma zasilania. Tutaj nic nie zrobimy, bo, z, bo oczywiście można, ale zablokujemy ten, jak mniemam. Teoretycznie można aktywować ten i ten. Bo też chodzi o to, żeby po kolei sobie odgrodzić, e, drogę. Tutaj też jest przystanek, więc z tego skorzystam. Dobrze, tu już jest zamknięte chyba, tak? Nie, nie jestem, nie jestem pewien, czy, czy, czy na pewno to jest dobrze zrobione. A tutaj myślę, że ta sytuacja po środku jest jakby najciekawsza, bo tutaj jest co prawda przystanek, ale każda z dwóch części tego, tego przystanku, między jakby tym przystankiem, ma osobne zasilania. Więc ja się pokuszę zrobić taki mm, krok, aczkolwiek znowu zostało doprowadzone zasilanie. Tak, tylko że jeżeli teraz ja znowu wykorzystam to, to mogę sobie zablokować później ten blok, który i tak nie jest zasilany. Tak, i właśnie nie wiem, czy, czy czegoś źle nie zrobiłem. Okej, kolizja, tak, nie, nie zauważyłem tam, no dobrze. Czyli to chyba była taka sytuacja. E, tutaj to było tak zrobione. No tak, bo tu będzie kolizja z tym. Mhm. A, tu i tak wchodzi kolizja, tak. No to jeszcze raz. E, dobrze. Że można tak tutaj zrobić. E, tak. Mhm. I teraz ten poruszyć, żeby nadać temu zasilanie. I nie wiem właśnie, czy czegoś tutaj nie zepsułem, ale tu jeszcze mam jeden przystanek do wykorzystania.
Dobrze. No trzeba sobie jak, naj, jak najlepiej odgrodzić drogę. I teraz tak, teoretycznie jak ten użyję, no to oczywiście ten będzie miał kolizję z tym. Aczkolwiek pytanie, czy jak ja je odpalę, to czy tutaj już nie będzie zasilania, że, więc ja będę mógł użyć przystanek. Ale nawet jeżeli nie, to mogę zrobić ten ruch i tak użyć zasilania. I teraz mogę je chyba odpalić. Aha, nie mogę ich odpalić. O kurczę. Faktycznie, bo tam jest kolizja na dole. No to to jest już ciekawszy poziom. Dobrze, więc w takim razie jeszcze raz sobie weźmiemy tego od prawej. Później ten schowamy. Ten się tutaj usadowi. Myślę, że tutaj w taki sposób, jak się to odgrodzi, będzie dobrze. Ok, i teraz y, pytanie jakby na ile jest odgrodzona y, droga. No w ogóle nie jest tutaj w sumie, a tego teraz nie mogę wykorzystać. Nie wiem, czy znowu czegoś e, źle nie zrobiłem. O, chciałem tak na szybko <laughs> zobaczyć, czy się da, ale chyba, chyba to tak jednak w tej sytuacji e, nie działa. A co jeżeli zrobić e, coś takiego? Że najpierw wszędzie wykorzystać tylko przystanki. Hmm. Ale bardzo możliwe, że to jednak trzeba zrobić na refleks. Jeżeli teraz tak kliknę dwa, to potem usadowić ten, znaczy nie, niekoniecznie, bo teraz jak aktywuję, to tutaj powinien mieć zasilanie, a najpierw ten wypuścić. Hmm. No sprawdzę taką, e, taką opcję. Nie, bo to, to za szybko się tutaj, za szybko tutaj się to wszystko dzieje, więc chyba, chyba to tak nie działa, bo za dużo, jak jest za dużo interakcji naraz w momencie, kiedy dochodzi do tego ruchu, no to chyba to tak, tak tego kolejkować się raczej nie można.
Już mi się wydaje, że chyba jakiś błąd zrobiłem. Więc ja to spróbuję cofnąć. Ale nie mogę teraz tego aktywować, bo jak wiemy, zostanie ten zablokowany. Mhm. No to już jest bardzo, bardzo ciekawa e, sytuacja. No dobra, to jeszcze wszystko jeszcze raz pocofam. I teraz tak, no tego nie mogę aktywować, bo jest pierw ten, więc chyba, mm, chyba dobrym ruchem jest y, aktywowanie tego wpierw. Następnie można tego spróbować y, otworzyć jakby. Później może powinien y, ten polecieć, żeby nadać tutaj zasilanie. Później tak i teraz znowu można nadać zasilanie. O, i teraz jest już inna sytuacja. E, tylko co to realnie daje? Chyba jeszcze nic, aczkolwiek... Nie no, to dało bardzo dużo. Myślę, że już teraz się uda to mm, ułożyć. Tak, udało się. Świetnie. Aha, i to był ostatni poziom. No to słuchajcie, uporaliśmy się z tym świetnie. Jeżeli chodzi o takie właśnie gry logiczne, to możliwe, że jeszcze kiedyś zaprezentuję grę Push. Taka jakby taka gierka, że się klika takim, takim jakby trójwymiarowych figurach się klika przyciski. Oczywiście to tak się wydaje banalne i faktycznie pierwsze levele są banalne, ale później tam trzeba naprawdę bardzo mocno pokombinować, żeby wszystko w odpowiedniej kolejności wyklikać, więc możliwe, że kiedyś zaprezentuję też wam taką inną e, fajną gierkę e, logiczną.
W każdym razie to była gra Rhomb. Zmieściliśmy się w dwóch odcinkach, przeszliśmy całą gierkę. No i widzicie, tutaj autor dziękuję za grę, a ja wam dziękuję za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć!